Cześć! Poznacie dzisiaj pistolet Colt wzór 1911, najsłynniejszą amerykańską broń krótką wszechczasów. Dowiecie się również, co o słynnej 45 mówił dowódca Pałacyku Michla. Usłyszycie, jak żołnierz elitarnej jednostki specjalnej ocenia dzisiaj realia walki, która była toczona podczas Powstania Warszawskiego i II wojny światowej. No to zaczynamy.
Palec na cynglu lub granat w garści, butelka z naftą w ściśniętej dłoni, spojrzeniem w noc, papieros zgasić, natarcie trwa, pasta się broni.
Impulsem do powstania tej legendarnej broni, jak zawsze, był konflikt. Tym konfliktem była wojna na Filipinach, którą Amerykanie prowadzili w latach 1899-1902. To tam okazało się, że wojska amerykańskie mają przestarzałe rewolwery, które strzelają po pierwsze zbyt wolno, a po drugie strzelają nazbyt słabą amunicją. Te bolesne doświadczenia z Filipin trzeba było jak najszybciej skorygować. Osobą, która, jak się okazało, miała rozwiązać te bolączki, był genialny amerykański rusznikarz John Moses Browning, który na przełomie XIX i XX wieku prowadził swoje prace nad samopowtarzalnym pistoletem. Jak miało się okazać, dzieło, które stworzył, pistolet Colt wzór 1911, nie tylko rozwiązał wszystkie dylematy, które trapiły amerykańską armię, ale stał się na wiele, wiele lat wzorcem, który był naśladowany przez kolejnych konstruktorów. Broń opracowana przez Browninga została naszpikowana wręcz nowatorskimi rozwiązaniami, a dodatkowo jeszcze wyposażona w potężny nabój o kalibrze 0,45 cala, stąd zwyczajowa nazwa tej broni 45. I w ten sposób w 1911 roku znalazła się na uzbrojeniu armii amerykańskiej. Pistolet Colt w rękach amerykańskich żołnierzy podczas I wojny światowej bardzo szybko obrósł legendą. Okazało się, że jest bronią niezawodną, prostą w obsłudze i nieskomplikowaną. Jednym z elementów, który zrósł się z historią pistoletu Colt, jest wydarzenie, które miało miejsce 8 października 1918 roku, kiedy to wojska amerykańskie we Francji przełamywały umocnienia niemieckie. Podczas wówczas prowadzonych walk sierżant Alvin York, w momencie kiedy zabrakło w jego karabinie amunicji, dobył swojego Colta i tylko i wyłącznie przy użyciu tego pistoletu zatrzymał, likwidując aż 6 atakujących jego żołnierzy niemieckich. Chwilę potem wraz z zaledwie kilkoma swoimi kompanami z oddziału wziął do niewoli aż 132 niemieckich żołnierzy.
Warto dodać, że w tym słynnym wyczynie, którego dokonał sierżant Alvin York, brał udział również jego kolega z oddziału, Józef Kornacki, który był polskim imigrantem, który zaledwie 2 lata wcześniej przyjechał do Stanów Zjednoczonych. Amunicja 0,45 cala to wątek, o którym również wspomina jeden z uczestników Powstania Warszawskiego, żołnierz jednego z najlepszych oddziałów powstańczej Warszawy, batalionu Parasol, generał Janusz Brochwicz-Lewiński, pseudonim Gryf. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia o Colcie wzór 1911.
Były kolty 11 mm, które były dobre, miały długie lufy i 11 mm jest największa amunicja, jaka w ogóle do pistoletu jest, bo normalnie jest 9, jest 7,65, no która jest mniejsza, którą się nie używa w walkach, w czasie w walkach ulicznych, czy powiedzmy gdzieś w wojnie, tylko się używa w normalnym, pokojowym stanie, a 11 mm jest największa amunicja, jaką w ogóle można do pistoletu używać, także ona ma potworne uderzenie. Jak ktoś dostanie kulę taką z 11 mm, to jest prawie niemożliwe go wyleczyć, bo to robi dziurę taką jak spodek prawie od herbaty.
Pistolet Colt wzór 1911 dobrze sprawdził się podczas I wojny światowej, ale okazało się, że ujawnił też pewne swoje niedoskonałości. W związku z tym w 1921 roku postanowiono je wyeliminować z tej konstrukcji. Były to w jakimś stopniu zmiany kosmetyczne, między innymi poprawiono przyrządy celownicze tego pistoletu. Z myślą o żołnierzach, którzy mieli krótsze palce, skrócono spust oraz wykonano specjalne wcięcia w okolicach kabłąka spustowego, aby osoba o mniejszych dłoniach mogła pewniej trzymać ten dosyć potężny pistolet. Plus dodatkowo również z myślą o poprawieniu jakości chwytu tej broni, chwytania tej broni w dłoń, dodano z tyłu chwytu specjalną nakładkę, która sprawiała, że broń lepiej leżała w dłoni. Ostatnim elementem, który zmieniono, była długość kurka, który w pierwotnej wersji używanej podczas I wojny światowej był minimalnie za długi i przy oddawaniu strzałów uderzał strzelca w jego dłoń, zadając mu przy kolejnym strzale coraz to większy ból. Taka zmodyfikowana broń, taki zmodyfikowany Colt został nazwany Colt wzór 1911 A1 i został ponownie przyjęty na uzbrojenie armii amerykańskiej w 1926 roku. W ten sposób stał się bronią amerykańskich żołnierzy zarówno podczas I wojny światowej, jak i bronią krótką podoficerów i oficerów w armii amerykańskiej podczas II wojny światowej. Natomiast podczas tego konfliktu koniecznie musimy przypomnieć również o polskim wkładzie w II wojnę światową, ponieważ tego typu broń mieli na swoim wyposażeniu słynni żołnierze pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej generała Sosabowskiego.
A także elita polskich sił zbrojnych, słynni cichociemni. Skoro jesteśmy przy elitarnych jednostkach, posłuchajmy, co do metodach prowadzenia przez nich walki ma do powiedzenia człowiek, który wziął udział w szeregu misji tych sił specjalnych, jeden z operatorów jednostki GROM, Naval.
Palec na cynglu, granat w garści.
Cichociemni, których z dumą noszę dzisiaj na swoim ramieniu naszywkę, to całkiem inny i nowoczesny rodzaj żołnierza. Mieli te same cechy co my. Pierwsza rzecz to byli naprawdę wyselekcjonowali z grupy dużej ludzi żołnierze. Byli to w większości żołnierze, którzy mieli przeszkolenie wojskowe wcześniej, którzy mieli już za sobą szlak bojowy. To był trudny, ciężki trening, który prowadził do umiejętności wręcz mistrzowskich, walki wręcz, strzeleckich. Cichociemny, dostając po 70 latach nasz nowoczesny karabinek do rąk, zrobił po prostu dokładnie tak jak my. Pamięć mięśniowa spowodowała, że idealnie złożył się i oddał precyzyjny strzał już za pierwszym razem. I tutaj, patrząc na ich szkolenie w latach 40. i na to, co my teraz potrafimy, czego się uczymy w obecnych czasach, jest dokładnie ta sama filozofia, która idzie, że ilość treningów, ilość powtórzeń powoduje, że jesteś precyzyjny i nie zastanawiasz się, ile masz amunicji w magazynku, po każdy jeden strzał jest precyzyjnie, celnie oddany. To jest tylko pamięć mięśniowa, ona idzie z całym szkieletem człowieka. Ona jest w głowie, ale powoduje to, że w sytuacji stresowej często strzelasz dużo precyzyjniej i dużo lepiej niż sucho na treningu. I to często pokazywały nasze treningi, kiedy strzelałeś, starałeś się robić to dosyć szybko, a jednak w głowie masz to, że jest to trening, a później wchodziłeś do killing house'u, brałeś karabinek, zostały rzucane flashbangi, a wchodziłeś i oddawałeś precyzyjne strzały i zastanawiałeś się później, kurczę, zrobiłem to 3 razy szybciej niż na treningu, a jest jeszcze celniej niż było to, niż zakładałem.
Palec na cynglu, granat w garści.
Druga wojna światowa to oczywiście Powstanie Warszawskie, którego historię staramy się przypominać w naszym muzeum. Co powstańcy warszawscy sądzili o pistoletach Colt? Niestety niespecjalnie często znajdowało się w ich arsenale, ponieważ ta broń mogła trafić do powstańczej Warszawy tylko i wyłącznie jako wyposażenie wspomnianych cichociemnych, którzy brali udział w Powstaniu Warszawskim lub w alianckich rzutach, na przykład zrzucie, który miał miejsce 18 września 1944 roku, jedynym dziennym zrzucie, jedynym zrealizowanym przez amerykańskie lotnictwo.
Natomiast największą bolączką podczas Powstania Warszawskiego był wspomniany nabój 0,45 cala czy 11,43 mm, do którego powstańcy warszawscy nie mieli możliwości uzupełnienia amunicji, jeżeli nie dostali jej odpowiedniej ilości w alianckim zrzucie. Broń dobra, tylko tyle, że do tej broni powstańcy potrzebowali amunicji, a jej brakowało przez całe 63 dni walki. Skoro mówimy o tak legendarnej broni, jaką był pistolet Colt, warto na momencik zatrzymać się przy danych technicznych tej broni. Pistolet Colt 1911 oraz jego następca 1911A1 to broń, która była pistoletem samopowtarzalnym, działającym na zasadzie krótkiego odrzutu lufy. Broń, tak jak już wspominaliśmy, strzelająca potężną amunicją o dużej sile obalającej 0,45 cala, czyli inaczej 11,43 mm. Broń wyposażona w magazynek chowany w chwycie tej broni, magazynek, w którym mieściło się 7 nabojów. Broń, z której można było również oddać skuteczny strzał od 50 do aż 100 metrów, co oznacza, że powstańcy warszawscy, tocząc walki w obrębie Starego Miasta, mogliby skutecznie oddać strzał z jednej strony rynku staromiejskiego na drugą stronę. Druga wojna światowa to czas, w którym gwałtownie wzrosła produkcja Coltów i od przystąpienia Stanów Zjednoczonych do tego konfliktu, czyli od 1942 roku do 1945 roku, wyprodukowano do 2 milionów egzemplarzy tych pistoletów. Jest to jeden z powodów, dla których historia Colta nie kończy się wraz z konfliktem, jakim była II wojna światowa. Żołnierze amerykańscy używają tych pistoletów również podczas wojny w Korei, w Wietnamie, a sam pistolet znajduje się na wyposażeniu sił amerykańskich do lat 80. XX wieku. Oznacza to, że Colt wzór 1911 i jego następca 1911A1 znajdował się na amerykańskim wyposażeniu przez ponad 70 lat. Tak wielka popularność i tak długi czas funkcjonowania Colta wśród żołnierzy amerykańskich przełożyła się na to, że ta broń stała się jednym z najpopularniejszych aktorów filmów nie tylko drugowojennych, o czym już wspominaliśmy. Colta wzór 1911 zobaczycie m.in. w takich filmach jak Szeregowiec Ryan, Szyfry Wojny, czy na naszym rynku w serialu Czas Honoru. Jeżeli ktoś interesuje się grami komputerowymi, to ta broń jest również nieodłącznym elementem takich strzelanek jak Battlefield, Call of Duty czy Brothers in Arms. Gdy mówimy o filmach i występowaniu tej broni, warto wspomnieć również o w jakimś stopniu kontynuatorze pistoletu Colt wzór 1911, a mianowicie W polskim słynnym pistolecie przedwojennym WIS wzór 1935. Polscy konstruktorzy postanowili się oprzeć na konstrukcji Colta wzór 1911 i twórczo ją rozwinąć. Dzięki czemu z jednej strony oba pistolety są do siebie podobne, do tego stopnia, że polski WIS wystąpił również jako aktor w jednej z słynnych produkcji wojennych, jaką było Złoto dla zuchwałych. Tylko tyle, że jego twórcy, nie mogąc sobie pozwolić na sprowadzenie prawdziwych Coltów, postanowili wykorzystać bardzo duże podobieństwo obu pistoletów i jako aktorów zatrudnili polskie Wisy zamiast amerykańskich Coltów. Pozostając na sekundkę jeszcze przy polskim Wisie wzór 35, pochwalimy się tylko tym, że polska broń, mimo iż wykorzystała wszystkie zalety Colta, poszła krok dalej i jest oceniana jako broń bardziej poręczna, lepiej trzymająca się w dłoni, o czym wspomniałem, ale również też celniejsza i prostsza w obsłudze, więc warto o tym pamiętać, żebyśmy mieli się czym pochwalić. Posłuchajmy jeszcze przez moment wspomnień kolejnego powstańca warszawskiego o tym, jak zapamiętał Colta wzór 1911, którego udało mu się na krótki czas pozyskać z alianckiego zrzutu.
Gdzieś to było w okolicach ulicy Topiel Cicha na Powiślu, między Oboźną a Tamką chyba. Na takim pustym jakimś placu akurat spadł ten pojemnik. Były to duże pojemniki. <laughs> I podwędziłem z tego pojemnika przy rozładunku pistolet amerykański Colt kaliber 11, tam z tego i pudełko z nabojami. Miałem tylko 2 dni tą broń. Po 2 dniach mi ktoś z dowództwa mówi, po co ci smarkaczu ten pistolet? A był potrzebny przy przechodzeniu przez piwnicę. Jeden strzał w zamek piwniczny wywalało się pół drzwi, bo to były pociski mniej więcej średnicy tego palca. Ogromne pociski, silne bardzo. Z tym, że to nie był rewolwer, to był pistolet, automatyczny pistolet.
Jako podsumowanie dzisiejszego odcinka chciałbym Wam przypomnieć 5 najważniejszych rzeczy dotyczących Colta wzór 1911. Colt to broń, która przez 70 lat znajdowała się na wyposażeniu amerykańskiej armii. Colt to broń, która na wiele lat stała się wzorem dla kolejnych konstruktorów pistoletów samopowtarzalnych. Colt to broń, która stała się punktem wyjścia dla słynnego polskiego Wisa wzór 1935.
Colt to pistolet, który działał na potężną amunicję 0,45 cala o potężnej mocy obalającej. Colt to broń, którą dysponowali, mieli na swoim wyposażeniu słynni polscy cichociemni. Jeżeli zainteresował Was dzisiejszy materiał o Colcie wzór 1911, pamiętajcie, żeby koniecznie subskrybować nasz kanał muzealny na YouTubie. A jeżeli interesujecie się historią II wojny światowej, Powstaniem Warszawskim i historią używanego wówczas uzbrojenia, koniecznie odwiedźcie nasze muzeum, żeby zobaczyć jeszcze więcej eksponatów, które znajdują się w gablotach na terenie naszego muzeum. Zapraszamy do miejsca, w którym historię można poczuć naprawdę.
Palec na cynglu lub granat w garści. Palec na cynglu lub granat w garści. Palec na cynglu lub granat w garści. Palec na cynglu lub granat w garści.